Witam was w kolejnym odcinku e, z Battlefield trzy Multiplayer. Jesteśmy na mapie e, kanały na uszach? Dobra, na uszach może być. Dobra, tutaj się przeniesiemy naszym technikiem. O, o, pełno, okej. To do tego gostka. Ekstra. Wow! Uuu! Jep, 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 jep. I z obrotówy. O, tam jest. Ciota jeden. Dobra, ja wyskakuję. Ha, ha, ha. Okej, spoko. No problem. Gość na S R P G. Zabił. No tak. Boże, wystarczy, że się... Że do... Yy, Boże święty. Wystarczy, że dojdę do... Do, do tych kanałów, wejdę na brzeg i z, w ogóle tam wszystkich wyzabijam. Wszystkich. A nie, do tego nie chcę. Nie, tutaj to jest ciulowe, ja wolę szybciutko się przenieść, a nie jak ślimok. Okej, czyli tutaj do pontonu. I jedziemy na szybko. Tutaj przynajmniej nikt nie trafi chyba. O, tam sobie pójdziemy. O, bo tutaj gość już nas wypatrzył, a to tutaj nie. Tam jest gość, snajper chyba. <laughs> Boże, co ja robię? I tutaj wysiądziemy. Tutaj się skryjemy. Jako, jako, jak ninja. trzydzieści F P S-ów, okej, jest, jest dobrze. Jep, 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 jep. Dobra, tutaj moi powoli. Kuźwa, gdzie ja tutaj wylądowałem? O, jest drabinka na szczęście. Co ja bym bez tej drabinki zrobił? O, jest. To. Hop. Trzeba jakoś pójść do góry, co? A. Ech, my tutaj... Nie, że ja tak wpadam, bo nie umiem trafić sobie, tylko to jest taki... Wiecie, to jest taki taktyczny. A, zabiłem! Pal się, szmato. O, tam jeszcze jednego mam, może mu rzucę granata. I cicho siedzimy. Nie ma nas tutaj. Eee, fail! No, Ale gość mnie próbował z noża, go zabiłem. Oj, przykro mi, gościu, że zniweczyłem ci twoje podstępne plany. No i właśnie to jest dlatego ja się czasami tak nie bawię. Raz tylko jak wiem, że na pewno gościowi zasadzę, yy, że wbiję, no, no wiecie, że go nożem tam ciachnę. Ale nie w takich sytuacjach, bo widzicie, co się dzieje. Gościowi chyba popsułem humor. Dobra, pojedźmy sobie w tamte strony, do kanałów na uszach. O, tam są moi ludzie, o, tam, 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 widzicie? Takie czerwone, no, niebieskie kropeczki, ja tam sobie pojadę na spokojnie. I wszystkich wyzabijam. Kurde, jakie to jest głośne. A ja, dopóki mnie tutaj nikt nie widzi, ja sobie może ściszę głos. O, tak będzie dobrze. I do góry. Do góry, o, już tam gościa widzę jednego. O! Będzie double! Oj! Tyle brakło, maluteńko. O, patrzcie, na trzydzieści procent zdrowia miał. Ale zasadziłem headshota. Ho, ho. O, jest przynajmniej asysta przy zabiciu. To jest dobrze, to jest dobre. Gość mnie zabił. Miał rewolwer, dlatego mia-, mnie tak późno zabił. Oj, kurde. Aha, dowiedziałem się, jak się tego używa. Normalnie jestem z siebie tak, tak super dumny. Normalnie teraz jak grałem na jakichś innych otwartych mapkach, yy, świetnie mi się grało, ponieważ helikoptery to jest moje utrapienie, yy, a to jest przeciwlotnicza. Igła samonaprowadzająca i w ogóle elegancja Francja. Dlatego mi się świetnie niszczyło z tego. Oj, sorry. Oj, no co we mnie wjechałeś, idioto? O kurde! Puść mnie! Co za debil. <laughs> Okej, tutaj sobie wysiądziemy. O, świetne miejsce. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie zobaczy. Tyrydyn. Tyrydyn. Nie, nikogo nie ma. I szybko przeskoczymy sobie tutaj. O dobra, tutaj też nikogo nie ma. Kurde, nie wiem gdzie iść. Bo tutaj nie chcę też być na otwartej przestrzeni, żeby mnie nie zabili. A właśnie na nią idę. Szybko! Przeskakuj przez to! Okej. Bezpiecznie jesteśmy już tutaj. Kurde, teraz nie mam R P G i nie mogę pomóc gościom walczyć z, z tym, z tym czołgiem. No sorry, ale może tutaj pokampimy sobie troszeczkę wśród tych kontenerów. A i nie tutaj, nie wychodzimy, bo tam jest czołg. Tam widzę, że ktoś minę założył. Już wiem, co znaczą te znaczniki takie.
Kto to tak krzyczy? Ej, spokojnie, ludzie. O. Tutaj się moi wycofują w ten rejon, co ja. Widzicie. A tutaj jakiś gość jest chyba.
Zauważono tam u was wrogiego snajpera.
A ja wolę tam nie wychodzić. I tak samo tutaj na...
Do wszystkich, cel przejęto.
Nie chcę tutaj wychodzić, a pasuje mi tam wyjść, żeby kogoś zabić. Oj, co by tutaj zrobić normalnie? A, tutaj! Wystarczyło troszeczkę poczekać. Aż tutaj wreszcie sama przynęta przyjdzie do nas. Kampmy sobie trochę jeszcze tutaj. Nie mówcie, że on mnie zabije. No jasne. <laughs> Full auto forever. A, za mną chyba był drugi. Hm. Dobra, tak to, tak to wytłumaczmy, okej? Dobra. Tak to wytłumaczmy. O, jeden, jeden punkt nasi przejęli, także jest okej. Zmieńmy sobie broń naszą, ponieważ tutaj za bardzo nie mamy za bardzo yy, nie mamy za bardzo co tutaj niszczyć, jeśli chodzi o
Do wszystkich, czołg nieprzyjaciela w rejonie operacji.
jeśli chodzi o, no, helikoptery i typu lotnicze takie
Zachować ostrożność, odbiór.
pojazdy. O, jest wreszcie jakiś lasek. Ja sobie tutaj pojeżdżę. Świetne są te mapy w B F i trójce. Jest, tutaj gra jest yy, na kilku frontach i to jest naprawdę zajebiste. O, jak widzicie, przegrywamy strasznie. O, tutaj już chyba nie wygramy. Chociaż przedtem miałem bitwę, co przegrywałem kilkaset. O, patrzcie. Oj, walnę mu tam R P G. Oj, przecież on to dostał chyba na twarz. Ale ciulek.
Uwaga, uwaga, do wszystkich jednostek.
<laughs>
Cel został utracony. Odbiór.
O, jest, zabiłem, ekstra. O. A ty co tutaj robisz, zgredku? Ja cię tutaj może jakoś podejdę.
Cholera jasna, nieprzyjaciel kontroluje wszystkie cele. Musimy
Żebym tego nie spieprzył, żebym tego nie spieprzył! On tutaj chyba już zeskoczył. Ajajaj, co ja zrobiłem? Ale widzicie, normalnie jak sprytnie. Przez to, że nie znam mapy i nie umiałem tam wskoczyć, gość mi uciekł. No nie, a miałem już takiego na muszce, jed- kolejnego killa. Dobra, przejdźmy sobie tutaj, bo tam widziałem, że jest jakiś gość kolejny. A tutaj mój padł. Ja tutaj rzucę granata.
I pójdę zupełnie... Ooo, dobra, znalazł się menda. Ja cię miałem... Ja cię miałem już tutaj zwiadowco na... Na muszce, a ty mi uciekłeś. Niegrzeczny jesteś. Przed śmiercią i tak się nie uchronisz. O, tutaj jest mój kolega. Nie, dobra. O, tutaj gość się... O kuźwa, o kuźwa, tutaj jest czołg, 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 czołg. O kuźwa, czołg, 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 czołg. Uciekamy. Uff. Kurde, no przegraliśmy. <laughs> Ale fajnie uciekało mi się przed czołgiem. Dobra, no to na tyle w tym odcinku. No, statystyki... Okej, mogą być. Raz byłem pierwszy na mapie, muszę się wam pochwalić. Dobra. No właśnie, co sobie odblokowałem. No, jakieś standardowe od, o, yy, odznaczenia. Dobra, no to tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami, do zobaczenia w następnym. Cześć.